Małdyty jest to gmina, powiedzmy średniej wielkości, 189 km², położona jest w województwie warmińsko-mazurskim, w powiecie ostródzkim, w północno-zachodniej części powiatu. Gmina położona na Pojezierzu Iławskim, w obrębie wielu lasów, jezior. Na terenie gminy znajduje się 21 jezior, większych lub mniejszych. Największym jeziorem jest jezioro Ruda Woda, która jest jednocześnie szlakiem kanału elbląskiego, łączące Ostródę z Elblągiem. Szlak unikatowy w skali światowej z pochylniami, które są, oczywiście nie są ulokowane na terenie naszej gminy, na terenie gmin sąsiednich, ale my z kolei szczycimy się tym, że posiadamy największy odcinek, najdłuższy odcinek szlaku kanału elbląskiego, jezioro Ruda Woda, Przekopy, jezioro Sambrodzkie, jezioro Piniewskie.
Maldojten, niemiecka nazwa ich, to była tylko stacja. Więcej nic nie było. I taka była u nas nazwa początkowo. Gdzieś w 1946 roku zaczęli nazywać naszą wioskę Małdytami. Już gmina była Małdyty, wszystko było Małdyty i do dzisiejszego dnia jesteśmy Małdytami. Przyjechałam tutaj w zimę, w listopadzie w 1946 roku. Pierwsze moje wrażenie tego było straszne. Śnieg, cisza, sowy tylko hukały i więcej nic nie było. W tym czasie tutaj w tych Małdytach, jak przyjechałam, to może było jakieś 15 domów zajętych, a to wszystko puste było. Rozszaprowane, niektóre były jeszcze tam z meblami. No i piekarnia była prywatna, sklep był prywatny. Tak to wyglądało w tamtym okresie. No i w tym sposób jakoś doczekali do wiosny. A wiosną to tam już ogródki, nie ogródki. Znaczy to ludzie zaczęli przyjeżdżać, trochę więcej już było ich.
I tak jakoś rozpędziło się aż do dzisiejszego dnia.
Jeśli chodzi o zabytki, to Małdyty może nie mają wielkiej ilości zabytków. Jest pałacyk, dworek przy trasie E7, który jest obiektem zabytkowym, a ciekawostką jest to, że właśnie w tym pałacyku zamieszkiwał budowniczy kanału Jakob Georg Stenk.
Ten lasek to był cały ogromny park pałacowy. Pięknie to było wystawione, a tutaj był ogromny pałac, który niektórzy twierdzą, że to był budowany przez naszego króla dla jakiejś swojej kochanicy. A właściwie przechodziło to z Niemca na Niemca. Pierw w rodzinie, potem tam jeden bankrutował, drugi tam nabierał, trzeci tego. Tych masy tam było tych nazwisk niemieckich. I ten pałac został spalony w czasie działań wojennych.
A jeżeli wrócimy już do tego miejsca, mówi pani, że w tym miejscu, gdzie stoimy, mieścił się pałac. W takim razie jakim elementem tego pałacu była ta część, która się zachowała?
To była normalnie dla służby. Służba pałacowa tu mieszkała. I tutaj właśnie był ten tylko budynek dla nich. Tutaj ten budynek stał cały czas. Nic tam było trochę naruszone, ale tutaj początkowo mieszkał jeden gość. Miał pasiekę za tym budynkiem. Potem jakiś czas to stało pusto takie i PGR zrobił tutaj restaurację. To było, bo ja wiem, w którym gdzieś w 80. latach pewnie to było. No i potem prywaciarz kupił, po tym wszystkim naszym przewruchu. Kupił ten prywaciarz, no i teraz ma tak, jak Państwo widzieliście.
Niedawno analizowaliśmy taki stopień zabytków czy bardzo ciekawe miejsca i się okazało, że na terenie gminy Małdyty występuje bardzo, bardzo dużo ilości pałacyków, dworków w lepszym stanie technicznym lub w gorszym, ale dużo tego występuje i uważamy, że w przyszłości może to stanowić dość ciekawy produkt turystyczny dla potencjalnego turysty, który tu przyjedzie, ponieważ on może Przypłynąć, może przyjechać drogą lądową, czyli samochodem, a również może przyjechać koleją. Brak nam tylko jeszcze linii lotniczych. Na terenie gminy w miejscowości Jarnołtowo również swego czasu nauczycielem prywatnym dla ówczesnych właścicieli Jarnołtowa przebywał Emanuel Kant, filozof pochodzący z Królewca.
Z jakimi obiektami przyrody się tutaj spotykamy?
Przede wszystkim z rezerwatem Niedźwiedzie Wielkie, który <clears throat> występuje na terenie mojego leśnictwa. W pięknym krajobrazie, położony jest koło stawów hodowlanych. Rezerwat ten ma powierzchnię 34 hektary. Bardzo dużo tutaj jest drzew powalonych i zostawione do kresu swoich dni, czyli do całkowitego rozkładu. Jeżeli chodzi o zieleń, to zieleń lasów małdyckich jest soczysta, bardzo intensywna. Różni się od zieleni na przykład występującej w innych lasach, powiedzmy w lasach Hiszpanii. Ona jest tak jakby troszkę przytłumiona, szara. Nasza zieleń jest naturalna i mocno prawdziwa.
Mogę się pochwalić, że występuje tutaj owad, pachnica dębowa, chroniony bardzo. Teraz są prowadzone badania na szeroką skalę na terenie gminy Małdyty na występowanie tego owada. Na pewno występuje w rezerwacie Niedźwiedzie Wielkie. W Nadleśnictwie Dobrocin zostały teraz sporządzone w roku poprzednim, czyli 2008, prace glebowo-siedliskowe, czyli były wykopywane do głębokości 2 metrów i był sporządzany taki profil i porównywane są zmiany z latami 74 do 2009. To jest tutaj mniej więcej mapa rezerwatu. Tak on wygląda, ten na zielono. I ciekawostką jest, że na przykład występuje tutaj porost, który występuje tylko w Tatrach. Także no, nie tylko w Tatrach może rosnąć porost, który jest przypisany do dużych wysokości. Czyli rezerwat ma się czym poszczycić.
Jest to impreza pod nazwą Motopiknik Małdyty 2009. Jest to na zasadzie, powiedzmy, jednodniowego zlotu. Jest to impreza otwarta dla wszystkich. Nie na zasadzie zlotu, jak to jest właśnie w innych przypadkach, że tylko motocykliści mają tam wstęp. Oczywiście jest to impreza darmowa. Pomysł się wziął przede wszystkim stąd, że w Małdytach jeszcze nie było tego typu imprezy.
Jak mi udało się to zorganizować? Przede wszystkim jestem współorganizatorem. Pomogły mi w tym Spółdzielnia Agro i Gminny Ośrodek Kultury w Małdytach. Przede wszystkim zaprosiłem swoich przyjaciół motocyklistów. Przyjechali do nas z takich miejscowości jak Pasłęk, Elbląg, Morąg. Z tego co się orientuję, jest z nami również Tolkmicko. Przede wszystkim jest mój przyjaciel Mirek, który przyjechał ze swoimi przyjaciółmi z Malborka. Jest Ostróda. No i cóż, i są przede wszystkim nasi motocykliści z naszej gminy, z gminy Małdyty. Wiedziałem, że panowie mnie nie zawiodą i wiedziałem, że ta impreza uda się pod warunkiem oczywiście, że będziemy mieli tak wspaniałą pogodę, o którą mam nadzieję, że zatroszczył się nasz ksiądz, proboszcz. Mam nadzieję, że impreza ta nie skończy się na tej jednej imprezie i moim marzeniem jest to, by była kultywowana co roku, by powiedzmy jakąś taką tradycją stało się to, że w Małdytach spotykamy się w pierwszą sobotę sierpnia i jest to nasze święto, nie? Święto naszych motocyklistów.
Zaraz wężek do nas wróci, troszeczkę się przewietrzy i wróci.
Dzisiejsza impreza pod nazwą Dzień Seniora realizowana jest w ramach projektu Akademii Trzeciego Wieku w Małdytach. W ramach tego projektu właśnie prowadziliśmy zajęcia w trzech grupach i to była grupa w Małdytach, grupa pań w Wielkim Dworze i grupa pań w Koszajnach. I dzisiaj właśnie na Dniu Seniora po raz pierwszy te trzy grupy spotykają się razem. I tu na przykład panie z Wielkiego Dworu bardzo gościnnie, serdecznie zapraszały grupy z Koszajn i grupę z Małdyt. Same przygotowały salę, przygotowały stoły, dekoracje, nakrycia, pomagały również w przygotowaniu potraw.
Ta noc jest taka krótka, szkoda jej.
W ramach projektu mieliśmy cykl zajęć. Były to zajęcia z takiego cyklu Studium Nowego Życia. W projekcie mieliśmy również założoną oprócz aktywizacji społecznej również integrację międzypokoleniową, w ramach której odbywały się warsztaty filmowe. Brały w nich udział właśnie osoby, uczestniczki Akademii Trzeciego Wieku w Małdytach, również młodzież z gimnazjum z Małdyt. I w ramach tych warsztatów Odbyliśmy również takie wycieczki, odwiedziliśmy kilka ciekawych miejsc. Jedna z naszych uczestniczek, pani Eugenia Jakubowska, bardzo pięknie nam właśnie poopowiadała o historii gminy Małdyty. Tak naprawdę bardzo, bardzo fajny efekt właśnie przyniosły te warsztaty, dlatego że myślę, że ta młodzież, która w nich uczestniczyła, zobaczyła, że przecież wiele rzeczy, historii, że tak naprawdę to ci ludzie starsi są tak ogromnym bogactwem, że bardzo dużo mogą się od nich nauczyć i dowiedzieć. Na pewno ciekawie jest słuchać, prawda, jak ktoś opowiada, niż czytać książkę czy oglądać film.